Muszę sobie nagrać, jak tam żarówka jest zamocowana, bo wyjmę i nie będę umiał włożyć. Teraz tak. To jest ta duża soczewka, mi nie świeci. O, fajnie tu widzę teraz. Na ekranie telefonu. Ciekawe, jak sobie kiedyś mechanicy radzili bez telefonów. Yy, dobra, czyli to do góry. A gdzie tam? Na dół. Może dobra, najpierw wtyczkę. Czekaj, tak jak to jest. A, w bok. Dać w bok i tam jest ten haczyk, dobra. Ha. Mam cię. Wtyczunia. No dalej. Ciągnę, ciągnę i nic. O, jest. Dobra, wypiąłem. Klamra do góry. I teraz werdykt. H cztery czy H siedem? H cztery mam. Cóż to jest za wynalazek. O, jak na złość H siedem. Nie wiem, czy złapię ostrość na to. O, tu u góry jest napisane H siedem. Nic, muszę podjechać na stację benzynową. A, wydaje się być cała. A nie, jest przepalona, widzę. Tu jest przerwa. Tu. W tym miejscu. H siedem, no nic, może mam, poszukam. No jak to w życiu bywa, mam opakowanie po H siedem pełne małych innych żarówek. Jak się kupuje w tych zestawach, później tych małych zostaje. Mam H cztery, bo tak chyba miałem w Matizie. Tu też mam H cztery. Chociaż trzeba by sprawdzić, tam przypadek nie jest, przypadkiem jest złożona H siedem. No a tutaj to już nic nie będzie z tego wszystkiego, co widzę. No nic, czyli czeka mnie wyprawa jeszcze na stację benzynową rowerkiem. No, kupiłem na stacji benzynowej. Kurczę, droga była. Obstawiajcie, ile kosztowała. A ja zaraz sprawdzę, bo już nie pamiętam. Ale byłem zaskoczony ceną. Mam latarkę na głowie, tu powinno się udać. Dobra, widzę coś. Tak na pamięć wkładam, nie widzę nic. Teraz, jak tam? O, zakleszczyłem. E, no dobry jestem. Mi się wydawało.
Nie wiem, nie widzę dobrze. Jak ja wtedy ten telefon trzymałem, że lepiej sobie świeciłem. Sam sobie poświecić nie umiem. A co dopiero dziecko moje przyszłe może będzie mi umiało. Jak kiedyś się takie pojawi. Zahaczyłem, zahaczyłem. O, albo inaczej, sobie sam poświecić nie umiem, a co dopiero ojcu. O, dobra. A nie, najpierw test. Najpierw test. Czy umiem coś zrobić, czy nie umiem. Zaświecą się same? O, już widzę, że jest dobrze. No i fantastycznie. A jeszcze długie? Też fantastycznie, chociaż to nie jest ta sama żarówka, bo długie są tu. A i tak nic nie widzicie, muszę wam tu przyciemnić trochę. O, długie y, tu świecą, a tu świecą krótkie. I tu jeszcze pozycyjne. No dobrze. Naprawa zakończona sukcesem. No a ile zapłaciłem? Na stacji Shell zapłaciłem trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć euro. No dość dużo, co? Za jedną żarówkę. Mogłem kupić od razu dwie, a to już w Polsce kupię. <laughs> Pozdrawiam. A zobaczcie, dla oszczędności akumulatora same się zgasiły i zostawiły tylko pozycyjne. No to fajnie, przemyślane to. Jeszcze wieczko oczywiście, nie wolno zapominać. Tu jest jedno z boku, a tu jest drugie tutaj. Bo dlaczego mówię o tym, że nie warto o tym zapominać? Bo czasami się odłoży gdzieś w wygodne miejsce, na przykład na podszybiu i człowiek już nie założy tego ucieszony tym, że się świeci wszystko. A po lewej stronie, od kiedy kupiłem auto, nie mam. Już się zakleszczyło? O, teraz. O, teraz nie, wy, nie wyleci. A zobaczcie, z tej strony kupiłem bez, czyli ktoś zgubił. Tu jest jedno, a tu brakuje i się woda może dostawać, ale no raczej woda ma trudno tam się dostać. Okej, teraz definitywnie się z wami żegnam. Tschüss! No już się z wami pożegnałem i mówię, obejrzę sobie całe oświetlenie auta. No i okazuje się, że po prawej mi się świecą z tyłu dwa światła, a po lewej jedno. Czyli jeszcze ta żarówka mnie czeka dzisiaj. No albo tam kiedyś, nie? Tu są przeciwmgłowe. No wstecznego sam nie sprawdzę, nie? No chyba że na aucie z tyłu. Tylko spojrzę, czy się świeci. Lewa górna, jakiś, jakiś taki wypierdek jest. No, tu jest trochę zabawy z tym. Z tego, co się orientuję. Bo tutaj tę lampę się odkręca całą. Tak, o, tu na tych plasticzkach, jeszcze tego nie robiłem. Odkręca się całą lampę i dopiero się wymienia żarówkę, nie?
Gdzie tu jest to mocowanie? Tylko tu u góry? Jedno? Coś mało. Już sobie po zmroku chyba to odpuszczę, tą robotę. Ale już doszedłem, że tu u góry się trzyma na ten plastikowy wkręt. A tu z tyłu otwieramy tą plastikową zaślepkę, tak jak jest tu. Którą tu sobie wyciągnąłem. I tutaj po prostu na tym plastikowym takim jakby wysięgniku się trzyma. O, poluzowana jest nawet dość mocno. Czyli to się tu odkręca lampę i ona będzie mi się tu ruszać. O. I to musiałbym wziąć kombinerki. No niby mam tutaj. Dobra, może szybko zrobię, będę miał z głowy. Na szczęście miałem przy sobie latarkę czołówkę naładowaną w aucie. No i mam cały zestaw narzędzi. No dzięki tym dwóm szczypcom udało mi się tą nakrętkę plastikową na tyle poluzować, że się kręci już pod palcem. No nic, zdemontujemy tę lampę. O! Już mi zaraz cała zejdzie. Dobra, tutaj śrubę też już zdążyłem odkręcić. Kręcone. Wielka chwila. A, idzie. Idzie do mnie powoli. Okej, jakiś kabel? No, tu, o, jaki, <laughs> jaki syf. Jest tu jakaś wtyczka. Z tej strony jakaś uszczelka mam pod palcami. O, dobra, jest, mam całość. Mam całość w rękach. No ślicznie zakurzone. Przynajmniej szczelne. A tu chyba jakaś myszka mieszkała. <laughs> Albo coś innego. Nie, to igliwie po prostu weszło i, i gniło sobie. No przynajmniej wiadomo, że to jest szczelne. Dobrze. To nawet chyba nie wypinam tej wtyczki, żeby nic nie połamać, tylko tutaj była, o, tak gdzie tu mam dłoń dokładnie, ta żarówka. No to musi być tu. No to nic, otwieramy i wymieniamy. To jest ta, więc lekko ją w boczek i do góry. Tadam! No niby wydaje się, że jest całe tutaj. Hmm. Nic. O, przekręciłem ją lekko w bok i wychodzi do góry. Coś ciekawego. R pięć W dwanaście wolt. Coś takiego. No ale niby żarnik jest cały. Trochę mnie to martwi, bo to może oznaczać, że coś innego jest uszkodzone. No nic, zobaczę, czy ja taką mam. To jest ta do wymiany. A tu mam takie zbiorowisko. No to zaraz popatrzymy, która to w miarę. Chyba ta z prawej, nie? Chociaż ma troszkę inną tą bańkę. No może będzie pasować. Opis wskazuje, że to jest to samo. dwanaście wolt, pięć R pięć W. No nic, wkładamy. Czyli tu, gdzie te dzyndzelki, to w te otwory. Włożone i przekręcone. Dobra.
I teraz tutaj tak samo dzyndzelki w otwory. O, i przekręcone. Dobra. Nic, spróbuję ją tutaj jakoś na chwilę złapać. Zobaczyć, czy, czy się świeci. Muszę tu pokombinować, jak to było. Dobrze, że mam to nagrane. Tam z drugiej strony to metalowe na wierzchu. Czyli to metalowe nie może iść w środek, tylko musi być też na wierzchu. Dobrze, no żeby tylko zaświecić, czy działa. Jeszcze muszę tutaj miotełkę chwycić i przelecę to na szybko. Dobra. No, mamy sukces. Świecą się oba światła. Tak jak być powinno. Oh, szybka robota, nie było źle. Chociaż powiem, trochę trudno tą lampą tu trafić. Nie wiem, czy teraz jeszcze zamiatać, czy już przymocować, skoro mi się udało ją zamocować, bo, bo powiem wam, że trudno było wymierzyć. Mam wrażenie, że trochę farta miałem. No, kusiłoby to aż umyć, ale no aż nie, no tylko to igliwie strąciłem. Tutaj troszkę przejechałem tutaj te pajęczyny, kurze, że tak powiem, bo to nie pa- od pająku chyba, tylko od kurzu bardziej takie się porobiły struktury. No i nic, zamykam teatrzyk i chyba <laughs> wreszcie koniec roboty na dziś. Okej, już szybciej włożyłem tą lampę. Po prostu trzeba zacząć od włożenia góry, żeby po prostu tutaj dobrze się zmieścić między tutaj tą zewnętrzną, powiedzmy, częścią karoserii, tą siłownikiem tutaj i w tą śrubę, a później resztą śrub już się jakoś tam trafi, nie? Mam nadzieję, że obie mi tu wyszły. O, tu jedno na dole widzę. Tam u góry to nawet nie mam jak wam pokazać. To zaraz tam palec włożę i zobaczę, czy, czy jest. Albo wam pokażę tak, o. Czy ona tu gdzieś jest? Jest, wystaje, dobra. No to tylko tymi długimi tam trafimy i będzie wszystko skręcone. Później ostatnia próba, czy świeci po skręceniu i ten, bo tak troszkę musiałem się poszarpać z tymi kablami. No dobra, ostatnia próba mikrofonu. Czy po skręceniu dalej wszystko działa? <clears throat> A w Berlinie przy ulicy. Dobrze, że to nie autostrada. Dobra, zapalone. Idziemy obejść furę. Dobra, świeci się. Super. Tu, tu się świeci. Bałagan do posprzątania. Ale to dobrze, że rzeczy są w użyciu. No i z przodu też się wszystko świeci. Elegancko. Pozdrawiam was serdecznie. Tschüss. O, lampka już się rozładowywuje.